Niezapłacone rachunki za energię elektryczną, gaz, usługi telekomunikacyjne czy za mieszkanie, alimenty, pożyczki i przede wszystkim niespłacane kredyty hipoteczne i konsumpcyjne sięgają w Polsce już blisko czterdziestu miliardów złotych. Tak wynika z danych B I K, Infomonitor oraz Biura Informacji Kredytowej. Liczba klientów, którzy zalegają z płatnościami zobowiązań na koniec czerwca tego roku już wyniosła dwa miliony dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osób, a rekordzista, jeśli chodzi o te złe długi, to osoba z Mazowsza, której łączna suma zaległości wynosi ponad sto sześć milionów złotych. Przeciętnie zadłużenie osób na liście to siedemnaście tysięcy czterysta złotych. A zatem o długach i o sprawdzaniu swojej historii kredytowej teraz będziemy rozmawiać z naszym gościem w Godzinie dla Pieniędzy, Patrycjusz Rozpiątkowski, Biuro Informacji Kredytowej. Witam serdecznie, panie Patrycjuszu.
Dzień dobry.
No właśnie, te liczby, które przytoczyłem, one mogą robić wrażenie. czterdzieści miliardów złotych. Długi Polaków, ale te długi to z czego one wynikają? Oprócz tego, że nie płacimy w terminie za gaz, za prąd, raty kredytu, to, to cały czas nam narasta?
To cały czas oczywiście narasta, natomiast proszę pamiętać, że te dane, które pan przytoczył, one oczywiście globalnie brzmią bardzo, bardzo tak no, efektownie, natomiast to są dane, które wynikają z niezapłaconych zobowiązań na przestrzeni wielu, wielu lat. I na przykład ten przykład tego najbardziej zadłużonego, sto sześć milionów złotych, tak, to to już jest kilkanaście lat niespłaconego kredytu.
sto sześć milionów złotych.
No i odsetki karne wtedy narastają, narastają, w związku z czym ta kwota cały czas rośnie, no i będzie rosła.
No tak, będzie rosła, bo ten dług powiększył się w ciągu kwartału o prawie dwa miliony złotych, więc tutaj rzeczywiście będzie lawina, za chwilę będzie sto dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, panie Patrycjuszu, ale czy warto dbać o swoją historię kredytową?
No oczywiście, że warto, no warto.
No ale dlaczego?
No ale dlatego, że, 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 że warto w ogóle zarządzać dobrze swoimi finansami, a dbanie o swoją historię kredytową, budowanie swojej pozytywnej historii kredytowej jest jednym z tych elementów właśnie zarządzania, dobrego zarządzania swoimi finansami.
No ale co znaczy słowo pozytywna? No bo tutaj mamy przypadek tych, tych, tych ponad dwóch milionów osób, które mają problemy z tym, żeby na bieżąco płacić swoje zobowiązania, które urastają do, do ilu dni? Do dziewięćdziesięciu dni?
No z reguły my tak w naszych analizach definiujemy, że dziewięćdziesiąt dni to już jest kredyt, który jest kredyt, kredyt niespłacony i on nie będzie spłacony i będzie z reguły postawiony w stan windykacji. Natomiast co to znaczy pozytywna historia kredytowa? No to znaczy to, że jak idę do banku, biorę kredyt, biorę, biorę jakąś pożyczkę i ją spłacam, rzetelnie ją spłacam, rzetelnie reguluję to zobowiązanie, to potem mam tą swoją pozytywną historię kredytową. Dzięki temu, że te dane nie znikają, bo ja wyraziłem zgodę na przetwarzanie e, informacji o mnie, o moim zobowiązaniu po tym, jak ono wygaśnie, i ja potem za jakiś czas, idąc po kolejny kredyt, czy po jakąś kolejną pożyczkę, mogę się tym chwalić, tak? I dla banku ja jestem osobą znaną, ja jestem wiarygodnym kredytobiorcą i bank widzi, że ja mam w nawyku terminowe regulowanie swoich zobowiązań, że miałem kredyt i że go terminowo regulowałem.
No dobrze, a niektórzy uważają te listy i B I K-u, i B I G-u, Infomonitor jako takie czarne listy dłużników.
A nie, nie, to, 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 to w ogóle, wie pan, to jest niezrozumienie tematu i my tutaj bardzo dużo na tym polu robimy, żeby, żeby edukować naszych, naszych tutaj kredytobiorców i osoby w ogóle, które, które, które biorą kredyty. To nie są żadne czarne listy. Proszę pamiętać, że dziewięćdziesiąt pięć procent informacji, dziewięćdziesiąt pięć procent danych, które znajdują się w B I K-u, to jest informacja pozytywna. O tym, że przysłowiowy Jan Kowalski wziął kredyt i że go terminowo spłacał bądź też spłaca. Natomiast te informacje negatywne o tym, że ktoś nie spłacił, znajdują się głównie w bazach Biur Informacji Gospodarczej, z tym, że tam jest inny segment rynku. Bo u nas są dane, które my gromadzimy z banków, natomiast tam właśnie są te wszystkie informacje za prąd, za światło, za wodę, za gaz, za telefon, jak ktoś nie spłacił, ale teraz to się też zmienia, dlatego że Biura Informacji Gospodarczej, głównie Biuro Informacji Gospodarczej Infomonitor, zaczynają coraz bardziej gromadzić dane, też dane pozytywne.
Na koniec zapytam, bo się zastanawiam, bo skoro mamy tą pozytywną historię w B I K-u i potem pójdziemy do banku po kredyt, no bo mamy najniższe stopy procentowe w historii Narodowego Banku Polskiego, to potem bank spojrzy na takiego klienta i powie: o, drogi kliencie, ty faktycznie swoje zobowiązania spłacałeś rzetelnie, to my za to zaoferujemy tobie jeszcze niższe na przykład prowizję?
Mhm. Mhm. Ależ oczywiście, że jest taka możliwość negocjacji z bankiem, właśnie jeżeli mamy tą swoją pozytywną historię kredytową. Możemy na przykład e, zrobić coś takiego, że wejść, wejść na stronę e, B I K kropka P L i w tej chwili tam jest możliwa taka usługa e, jak monitoring albo pakiet ochrona. I e, wybierając jeden z tych dwóch pakietów, możemy sprawdzać, jakie informacje o nas banki przesyłają do B I K-u. Możemy sprawdzić, jaką informację, jaką mamy ocenę punktową w ramach jednego z tych pakietów. I jako ciekawostkę podam taką funkcjonalność, która do tej pory nie była dostępna. To znaczy, jeżeli na przykład ja panu poręczę kredyt i ja potem nie wiem, jak pan reguluje ten kredyt, a ja występuję w, jako, jako żyrant, jako poręczyciel, jako współkredytobiorca, obniżam przez to swoją własną zdolność kredytową, to tam jest taka możliwość, że ja będę dostawał informacje w sytuacji, kiedy pan nie będzie terminowo regulował tego swojego kredytu.
Poręczyciel.
Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo potrzebne.
Panie Patrycjuszu, serdecznie dziękuję za to spotkanie.
Czas. I ja również.
A ja dodam jeszcze, że raz na pół roku można w B I K-u normalnie bezpłatnie sprawdzić to, co B I K wie na ten temat.